Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mamy dość nietypową sytuację. Nasz gospodarz jest naszym gościem. Pan doktor Piotr Skowroński, kierownik działu sztuki w Muzeum Łazienki Królewskie, do tej pory pytał kolejnych uczonych kolegów, co u pana, u pani na warsztacie. Ale pan doktor Skowroński sam jest przecież badaczem osiemnastego wieku i to badaczem o sporym już dorobku. Zajmował się genezą Rady Nieustającej, Sejmem tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku, w ogóle polityką wewnętrzną Rzeczypospolitej tego czasu. Ma na swoim koncie też edycje źródłowe i to bardzo ciekawe, bo publicystyki napisanej przez samego króla Stanisława Augusta. A więc wiele rzeczy ciekawych, o których mógłby nam opowiedzieć, ale my chcielibyśmy, ja i moi koledzy, żeby pan doktor opowiedział nam dzisiaj trochę nietypowo i trochę o czym innym. No właśnie, panie Piotrze, o czym?
Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o książce Jeana Fabre'a Stanisław August Poniatowski i Europa wieku świateł. Jest to tłumaczenie książki, która ukazała się w języku francuskim w oryginale siedemdziesiąt lat temu. I jest to książka, która towarzyszy mi tutaj w Łazienkach niemalże od początku mojej pracy, bo kiedy zaczynałem pracować tutaj sześć lat temu, to przyszedłem tak w połowie na gotowe właśnie. Tłumaczenie tej książki było już wykonane przez Jana Marię Kłoczowskiego. I moim zadaniem było przygotować redakcję naukową i opracować aparat badawczy do tej publikacji.
Zanim pana o to spytam, bo to jest bardzo ciekawe moim zdaniem, ale najpierw pytanie, no takie trochę banalne. Czemu w ogóle Łazienki podjęły się wydania książki, która powstała siedem, wyszła drukiem siedemdziesiąt lat temu, powstała wcześniej. Przez siedemdziesiąt lat funkcjonowała w, we francuskojęzycznym środowisku, ale w polskim, o, wśród tych, którzy znali francuski, ale nigdy nie została przetłumaczona na polski. Czemu? Czemu teraz? Czemu wreszcie?
No tak, to była, to była praca, która była postulatem badawczym z pewnością od tych lat siedemdziesiątych. Jest to monumentalna biografia ostatniego króla Polski, zatem związek tutaj z Łazienkami jest oczywisty i Łazienki, które chcą być postrzegane jako takie centrum badań nad osiemnastym wiekiem, no, z pewnością marzyły o tym, żeby tę książkę wydać. I książka zapewne ze względu na swoje monumentalne rozmiary, także trudny styl, taki bardzo erudycyjny pisania Jeana Fabre'a, no przez te właśnie kilka dekad nie mogła doczekać się swojego tłumaczenia.
To prawda. A może właśnie Jeana Fabre'a, może by pan parę słów powiedział o autorze, bo to jest postać bardzo ważna dla nauki francuskiej i dla nauki polskiej. Ciekawa poza tym.
Tak, urodzony w tysiąc dziewięćset czwartym roku badacz zafascynowany polskim oświeceniem, polską literaturą. Tutaj takim momentem, kiedy zakochał się w tym w naszym kraju, miał być wykład Tadeusza Boya-Żeleńskiego na Sorbonie. I jako młody badacz trafia do Warszawy, gdzie zaczyna wykładać filologię francuską, literaturę francuską i rozpoczyna trwającą około dekadę kwerendę nad właśnie biografią Stanisława Augusta i jego kontaktami z Europą oświeconych postaci. Pracę nad tą książką przerwał mu wybuch drugiej wojny światowej. Miał wtedy jakiś pierwszy zarys tej książki, jednak w ramach kampanii wrześniowej ewakuował się przez Rumunię i z częścią jedynie swoich notatek, część z nich nie przetrwała tutaj pożogi wojennej w Warszawie. Po wojnie ukończył tę książkę, która ostatecznie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku została wydana. Sam Fabre po wojnie też był wielkim inicjatorem tutaj stosunków polsko-francuskich między badaczami zajmującymi się epoką oświecenia, epoką romantyzmu.
Tak, to jest rzeczywiście bardzo, bardzo taka sympatyczna dla Polski postać, bardzo ceniona. Zresztą bardzo życzliwy człowiek, z tego co słyszałam od starszych kolegów. Właściwie każdy, kto przyjeżdżał z Polski, a zajmował się czy oświeceniem, czy romantyzmem, był przez Fabre'a przyjmowany. Jeśli mógł, to pomagał. Także rzeczywiście bardzo to dla nas postać ważna. No a może pan parę słów powie, a może nawet nie parę, a więcej, bo nie tłumaczono książki Fabre'a z różnych przyczyn, ale jedną z nich była ta, że nikt nie chciał się podjąć właśnie tego, co podjął się pan doktor Skowroński, a więc redakcji naukowej, bo ta książka tego wymagała. No właśnie, może pan o tym opowie, jak, na czym to polegało, ta praca nad tą książką i dlaczego to było takie trudne. Tak trudne, że przedtem co najmniej trzech uczonych profesorów uchyliło się od opracowania tej książki. Pominę nazwiska, bo musiałabym zacząć od swojego. Więc gdyby pan doktor właśnie nam to opowiedział, jak i na czym polegała ta praca, bo była to praca ogromna.
Książka w tym wydaniu łazienkowskim liczy sobie dwa tomy. Oryginał francuski to jest siedemset stron takiego bardzo zbitego tekstu, z czego ostatnie sto siedemdziesiąt stron to są właśnie przypisy, opracowane no, w sposób bardzo skrótowy. Tutaj pewnie i francuskie zwyczaje wydawnicze trochę wpłynęły, być może też no nie wiem, powojenne możliwości wydawnictw, ale też z całą pewnością no, brak możliwości, aby Fabre po wojnie, przygotowując tę książkę do druku, wrócił do warszawskich, krakowskich archiwów, w których pracował i zweryfikował to, co w pierwszej takiej formie przygotowania tej książki do druku w nią wpisał. Więc no, podjąłem się pracy podróży po archiwach śladami właśnie Jeana Fabre'a, czyli Warszawa, Kraków, a także Paryż i Berlin, aby spróbować doprowadzić te przypisy do takiej formy, jaką mam nadzieję chciałby widzieć autor. Zatem też, no właśnie, poza weryfikacją numerów stron, sygnatur, które no niekiedy Fabre'owi się myliły, tutaj w taki dość systematyczny sposób mylił niektóre cyfry, które sam zapisał, więc po pewnym momencie to też było łatwe do odgadnięcia, jaka to sygnatura może być. Więc właśnie chciałem to wszystko zweryfikować i wziąć jeszcze raz do ręki źródła Fabre'a, żeby dokonać tej takiej finalnej korekty, a także trochę rozbudowałem te przypisy, że przypominały one polskie standardy, jakie chociażby znamy z naszego najważniejszego czasopisma, czyli Kwartalnika Historycznego, żeby było tak po bożemu imię i nazwisko adresata, nadawcy listu, data i, i pełna sygnatura. No i, i to faktycznie było tym największym moim wyzwaniem tutaj. W samej treści książki no, Fabre był bardzo systematyczny i tutaj nie było zbyt wielu usterek. Postanowiliśmy no, nie wydawać takiego krytycznego wydania, więc starałem się też nie polemizować i zostawić książkę Fabre'a w jak najbardziej fabrowej wersji.
Tak, ja przeczytałam tę książkę w tłumaczeniu polskim i rzeczywiście powiedziałabym, że pan doktor to traktuje Fabre'a z ogromną delikatnością. Znaczy nigdy nie ma czegoś, do czego często badacze i młodsi, i starsi miewają takie zacięcie, to znaczy do pouczania autora. Tego tu nie ma w ogóle. Jeżeli są poprawki, to są bardzo dyskretne. No, jest jeszcze jedna kwestia, kwestia y, cytatów.
Mhm. Tak, Fabre cytował swoje źródła w języku francuskim przede wszystkim, też w dużej mierze z francuskich źródeł korzysta, no ale to też jest właśnie kwestia mm, jego źródeł. Tutaj w dużej mierze źródłem są chociażby pamiętniki Stanisława Augusta, diariusze sejmowe i były to źródła tłumaczone w miarę na bieżąco w osiemnastym wieku też z języka polskiego na język francuski, aby Europie Zachodniej Stanisław August mógł zaprezentować swoje osiągnięcia, swój dorobek i swoje porażki.
Jednak no, stwierdziłem, że nie warto podejmować tego podwójnego tłumaczenia, czyli żeby tłumacz nie tłumaczył z powrotem źródeł przetłumaczonych na francuski z powrotem na polski, bo moglibyśmy zatracić ich sens. Więc no, przewertowałem trochę diariuszy sejmowych i tym podobnych źródeł właśnie, aby znaleźć ten osiemnastowieczny polskojęzyczny oryginał.
No to bardzo skromnie zabrzmiało, tak tam przewertowałem. To jest ogromna praca, którą, którą pan doktor zrobił. Tak, ja myślę, że to jest rzeczywiście bardzo, no co jest jeszcze ważne, dodał pan na końcu książki bibliografię, której u Fabra nie było, co bardzo jest ważne dla, dla badaczy, bo pokazuje i źródła, i opracowania, z których Fabre korzystał i po prostu ułatwia nam pójście na przykład dalej z jego, w stosunku do jego badań. No dobrze, ale tak mówimy o tym, jak to opracowali, ale o samej książce może. Może pan by powiedział właśnie, co ta książka nam daje, bo moim zdaniem daje jeszcze ciągle bardzo dużo, no ale czy ona się nie zdezaktualizowała? Co jest ważnego w tej książce?
Mhm. E, więc książkę podzieliliśmy na dwa tomy. Pierwszy tom e, zawiera opis czasów saskich i młodość Stanisława Antoniego Poniatowskiego jeszcze, a drugi tom jest tą faktyczną biografią panowania e, Stanisława Augusta. E, Z tym pierwszym tomem być mo- mo- możemy mieć pewne problemy. E, Wydaje mi się, że opis czasów saskich e, zaprezentowany przez Fabra, chociaż jest no, bardzo ciekawy i bardzo erudycyjny, jest też bardzo anegdotyczny. Fabre znajduje sobie przykłady barokowej literatury polskiej i na przykładach takich bardzo wyrywkowych, no nie prowadził systematycznej kwerendy na ten temat, prezentuje te czasy saskie, chociaż dość dobrze uchwytuje w tym wszystkim marazm właśnie intelektualny z tych czasów Augusta drugiego i Augusta trzeciego, no, z tą światełkiem nadziei, którym jest Stanisław Konarski, ale tutaj już miał też biografię Konopczyńskiego, Stanisława Konarskiego, na której mógł się opierać. W pierwszym tomie znajduje się też młodość Stanisława Augusta. Ona jest w dużej mierze oparta na pamiętnikach władcy, więc tutaj Fabre wzorował się na bardzo ciekawym opisie, zresztą też wydanym przez Łazienki w ramach tłumaczenia pamiętników. I na bazie ciekawego tekstu stworzył swój ciekawy tekst, więc jest to bardzo przyjemne do czytania i daje świetny wgląd w takie podłoże intelektualne Stanisława Augusta, jego doświadczenia, które przydadzą mu się, kiedy już koronę Polski obejmie. No i wreszcie ta, ten faktyczny opis panowania, który znajdziemy w drugim tomie.
Jest on no, podzielony tak na trzy części, zgodnie też z dynamiką panowania naszego króla, czyli pierwszy mniej więcej tak do pierwszego rozbioru Polski, kiedy Stanisław August miał jeszcze dużo nadziei na wsparcie Europy Zachodniej, chociażby w reformowaniu kraju. No tutaj zawiódł się i na mocarstwach, które e, sąsiadowały z Polską i doprowadziły do rozbioru, jak i na e, francuskich czy niemieckich filozofach i elitach właśnie tej Rzeczypospolitej Literackiej, która stanęła po stronie raczej oprawców Rzeczypospolitej e, niż po stronie Polski. E, druga część opowiada o reformach Stanisława Augusta prowadzonych już w sposób taki bardziej dyskretny, małymi kroczkami. I to jest bardzo ciekawy element tej książki, kiedy Fabre wertuje różne zbiory korespondencji i pokazuje Stanisława Augusta przez pryzmat jego kontaktów z innymi postaciami oświecenia zachodnioeuropejskiego. To, co Stanisław August stara się od nich wyzyskać dla Rzeczypospolitej i, i wciągnąć ją, wciągnąć ich jakoś w ten ruch modernizacyjny swojego kraju. Ale to także pokazuje właśnie rozległe horyzonty samego Stanisława Augusta, gdzie czasami interesuje się militariami, czasami botaniką, czasami filozofią i, i widać tutaj wszechstronność tej postaci. No i trzecia część jest poświęcona i polskiej łagodnej rewolucji, czyli Sejmowi Wielkiemu i Konstytucji trzeciego maja, jak i całej opowieści o upadku Rzeczypospolitej, no i kto wtedy z tych zachodnioeuropejskich przyjaciół jeszcze Stanisławowi towarzyszył.
No, tam jest jeszcze fenomenalna galeria postaci dla mnie, jak dla mnie właśnie. Od zupełnie nieznanych i zapomnianych jakichś drobnych awanturników po ludzi, no, władców, najsłynniejszych filozofów.
Indeks, indeks nazwisk liczy sobie około trzech tysięcy postaci, więc faktycznie Rafał Waszczuk, który zajmuje się dyplomacją zachodnioeuropejską, nazwał Fabra taką encyklopedią właśnie tych postaci i, i faktycznie znajdziemy właśnie w tej książce e, informacje o wielu postaciach, z którymi Stanisław August miał kontakt, a które e, w ciągu tych siedemdziesięciu lat nadal w polskiej historiografii nie zostały jeszcze zbyt dobrze omówione.
No to może jeszcze wspomnijmy o tłumaczeniu, bo w ogóle książka Fabra, o czym pan wspomniał, jest napisana przepięknie po francusku. Bardzo erudycyjnie, ale też takim stylem yy, Takim właśnie francuskim, lekkim. To nie jest ciężka w lekturze, ciężkie dzieło naukowe. Fabre potrafi posługiwać się paradoksem i ironią prawie tak jak ludzie oświecenia. Potrafi nazwać nielubianego przez siebie historyka na przykład Tacytem buduarów i Salustiuszem przedsionków. I tego jest tam bardzo wiele. Czy to zostało w tłumaczeniu?
Jak najbardziej. Tłumaczenie wykonał pan Jan Maria Kłoczowski, który jest i z wykształcenia historykiem, i ma wielki dorobek w tłumaczeniu literatury pięknej, więc zapewnił tej książce zarówno dobre tłumaczenie pod względem merytorycznym, jak i piękne językowo, więc osoby zainteresowane Stanisławem Augustem myślę, że z przyjemnością mogą sięgnąć do tej książki, już, już pominąć ten aparat naukowy, o którym tutaj tak dużo mówimy i te wszystkie sygnatury, i po prostu zachwycić się epoką oświecenia i Stanisławem Augustem, chociaż w przypisach też kilka anegdotek ciekawych się znajdzie.
To prawda. No cóż, zaczęliśmy od Łazienek i skończymy na Łazienkach. To znaczy moje ostatnie chyba pytanie, czy Fabre, czy książka Fabra może się na coś przydać badaczowi, który jest badaczem osadzonym w Łazienkach i ma jakieś plany dalsze związane naukowo właśnie z tym miejscem?
Mhm, wydaje mi się, że tak. E, jeśli myślimy o Łazienkach w tej książce, to są chyba takie trzy poziomy, na których można je e, odszukiwać. Po pierwsze, Łazienki są trochę wprzęgnięte w postać Stanisława Augusta i pokazują się jako taki e, fenomen, który trochę pokazuje jego duszę, więc w pewnym momencie e, Fabre pisze o takim e, etapie panowania Stanisława Augusta, kiedy to e, ludzie mieli się od niego odsuwać, że, że oświecenie w Polsce tak bardzo posunęło się do przodu właśnie w czasach panowania Stanisława Augusta, że przed Sejmem Wielkim młode pokolenie zaczęło trochę wyprzedzać już ten czas, który reprezentował coraz bardziej zaawansowany wiekiem Stanisław August. I tutaj Fabre pisze o zamianie Łazienek na Powązki i że Powązki, a następnie Puławy, czyli dwie siedziby rodu Czartoryskich, przejęły tutaj właśnie takie stery intelektualne nad krajem. I Fabre porównuje to także na zamianę, właśnie porównując już do francuskich realiów, Wersalu na Trianon, czyli odejścia w, troszkę na prowincję, w taki świat bardziej romantyczny i, i faktycznie już innej epoki.
Z drugiej strony znajdziemy w tej książce także no, informacje drobne dotyczące historii sztuki, do, dotyczące historii obyczajów, czyli Fabre oczywiście wspomina o obiadach czwartkowych, które też tutaj się odbywały, e, wspomina o niektórych rzeźbach, to a propos korespondencji e, Stanisława Augusta, chociażby z Grimmem, kiedy to mm, mowa jest o rzeźbie Diany Udona, która ostatecznie trafia do Łazienek. E, więc jakieś drobne smaczki z tej korespondencji także w zakresie tej historii sztuki są wyciągnięte. E, no ale ciekawe są także postaci, które bywały tutaj w Łazienkach i to jest ta trzecia, chyba najbardziej interesująca mnie warstwa, czyli postaci, które bywały tutaj w Łazienkach z królem i o których informacje także w korespondencji Stanisława Augusta jakieś bardzo wyrywkowe e, możemy znaleźć i to jest zadaniem, e, myślę, moim i, i badaczy Łazienek, żeby e, rozpoznać to wszystko, więc mowa chociażby o Katarzynie Zamojskiej, która miała na początku panowania Stanisława Augusta bardzo dużo pomysłów gospodarczych z zakresu e, tutaj filozofii fizjokratów e, i mowa jest o tym, że król zaprasza ją do dyskusji jeszcze w tysiąc siedemset sześćdziesiątym siódmym roku, więc na samym początku panowania, do Ujazdowa. Wtedy Stanisław August jeszcze nie zaczął budować takich prawdziwych łazienek, tylko koncentrował się na znajdującym się tutaj nieopodal Zamku Ujazdowskim. Kiedy z kolejnymi pomysłami do króla, też takimi gospodarczymi poszukiwania minerałów, przychodzi Michał Jan Borch, król trochę go odprawia, nie wierząc w jego pomysły, i też Fabre kwituje to zdaniem, że Borchowi udało się jedynie uzyskać od króla dwie pary chińskich bażantów z Łazienek. Też nam to coś mówi o e, tutejszych zachowaniach i kulturze. I trzecia postać, która tutaj jest związana z Łazienkami, to Scipione Piattoli, jeden ze współtwórców Konstytucji trzeciego maja. Tutaj te informacje są jeszcze tym bardziej ważne, że znajdują się, że, że czerpał je Fabre z korespondencji, która już nie istnieje. Są to wypisy Chodźki, które zostały z Rapperswilu przekazane do Biblioteki Narodowej i w czasie drugiej wojny światowej uległy zniszczeniu. I tam Piattoli wspomina kilka razy Łazienki i bibliotekę, w nad którą tutaj pracował w Pałacu na Wyspie. Smuci się nad tym, że kiedy opuścił Piattoli Warszawę, przejął ją Albertrandi i się do tej biblioteki miesza. No i ubolewa nad tym, że miał tutaj w cieniu Łazienek właśnie pracować z królem nad pamiętnikami monarchy i je spisywać, no czego już w ramach wszystkich tych zawieruch wojennych nie mógł, nie mógł urzeczywistnić.
Dziękuję bardzo. To jest właściwie bardzo ładne zamknięcie, bo pokazuje, że badania historyczne nigdy się nie kończą. I to, co zrobił Fabre, jest początkiem następnych poszukiwań. Bardzo dziękuję, panie doktorze, i za rozmowę, i za pana ogromną pracę nad dziełem Fabre'a.
Bardzo dziękuję.